Strażnicy miejscy, woprowcy i policjanci są upoważnieni do tego, żeby przeprowadzać kontrolę oraz legitymować wszystkich miłośników spędzania czasu nad wodą właśnie w tej formie, czyli tych kąpiących się. Jeżeli się niewłaściwie zachowują, to wtedy, panie Sławku, co? Przestrzeganie prawa na plaży też obowiązuje, prawda?
Plaża jest miejscem publicznym i na plaży obowiązują nas wszystkich uczestników tego letniego wspaniałego wypoczynku zasady określone w przepisach prawa.
Mhm.
Musimy się do nich stosować. Jeżeli nasze zachowanie wzbudzi niepokój, czy też ratowników, czy osób postronnych obserwujących zachowanie młodych ludzi, młodych, nie tylko młodych, starszych, mogą się takie osoby zwrócić o pomoc. Mam tu na myśli, jeżeli zauważą osobę pijaną, wulgarnie zachowującą się i dalsze tego typu negatywne zachowania powodują to, że policjant, strażnik miejski podejdzie do pani, pana, poprosi o dokument tożsamości, wylegitymuje i ewentualnie, jeżeli stwierdzi naruszenie obowiązujących przepisów, może ukarać taką osobę mandatem karnym. Czy też jeżeli
No właśnie, ile taki mandat właśnie, za ile możemy taki mandat dostać?
To w zależności
nie są, wysokość tych mandatów nie jest ujęta w taryfikatorze, że konkretnie nam określa zachowanie takie będzie powodowało otrzymanie mandatu w wysokości takiej czy innej.
Mhm. To jest 500 zł, a inne inaczej, tak.
Nie, to jest ogólnie w kodeksie wykroczeń mamy takie widełki od 20 zł do 5000 zł.
Włącznie.
Łącznie.
Także, proszę Państwa, nie obrażajmy się, jeżeli policjant czy strażnik miejski poprosi nas o dokument tożsamości. Oczywiście wtedy, kiedy no, nie potrafimy jakoś zachować się na plaży, bo bez zdania racji policjant nie podejdzie i nie poprosi o dokument tożsamości.
Zgadza się.
Woprowcy też, panie Leszku, prawda, zwracają uwagę zwłaszcza na osoby, my cały czas mówimy o tych osobach nietrzeźwych, bo to jest bardzo ważne.
Na naszej plaży przy kąpielisku obowiązuje, jest wystawiony regulamin, to jest prawo miejscowe. Tam jest tabliczki wkoło zakaz spożywania alkoholu, ale wracając do tego regulaminu, tam wszędzie mam napisane, że ratownik w stroju pomarańczowym, prawda, zwraca uwagę i trzeba kategorycznie się podporządkować jego poleceniom.
Zakaz spożywania alkoholu. Mhm. Mhm.
Jeśli ktoś rażąco narusza, czy to zachowaniem swoim, czy zdarza się, wzywamy policję, Straż Miejską, są mandaty za zaśmiecanie terenu kąpieliska, terenu plaży, czy ewentualnie obok.
A zdarza się, że ludzie tak robią, tak? Mhm.
Może policjant ukarać mandatem i z tego co wiem, to każą.
No i słusznie.
Za wnoszenie alkoholu również, za spożywanie alkoholu również. Miałem takie zdarzenie, że przyjechało 5 panów, rejestracja BKL, czyli z Kolna, powiatu koleńskiego, Mazda 636, nawet numer zapisałem rejestracyjny, przywieźli 0,70 wódkę, stanęli na slipie, gdzie wodujemy łódkę, podjechałem z łódką, żeby zwodować łódź, nie chcą zejść. 4 zeszło, piąty stoi. To aż musiałem go delikatnie łódko dotknąć, żeby się po prostu odsunął. Jeszcze do mnie z pretensjami, ale ledwo na oczy patrzy. Zadzwoniłem na policję. No oczywiście panowie szybciutko się zorientowali, że tu zaraz policja może przyjechać, więc w samochód i pojechali. Ale minęło gdzieś godzinę czasu i wrócili z powrotem. Zadzwoniłem jeszcze raz, przyjechali panowie funkcjonariusze za majtki wszystkich po kolei, ukarali pewnie wszystkich albo prawie wszystkich, już tam nie interesuje się tym, jak to wygląda. I takie rzeczy trzeba eliminować, nie ma możliwości.
Mhm.
Sytuacja podobna również, jeśli chodzi o tych, którzy w trakcie, to było jeszcze przed uruchomieniem kąpieliska, w momencie, gdzie przygotowaliśmy się przed samym otwarciem, czyli 16 czerwca roku wcześniej, żeśmy uruchomili, a to gdzieś tam końcówka, znaczy początek czerwca, czyli ten okres, gdzie przychodziło, bo było bardzo ciepło, przychodziło bardzo wiele osób na teren plaży jeszcze nie zorganizowanej do wypoczynku, prawda, do kąpieli.
Mhm.
Natomiast jeśli dochodzi do jakichś zdarzeń typu na noc zamykamy szlabany, żeby po prostu nie wjeżdżali, nie niszczyli, bo gdybyśmy pozwolili, to prawdopodobnie wszyscy by chcieli wyjechać samochodem nad wodę, nogi moczyć w wodzie, radio stereo, prawda, i jeszcze buteleczkę mu donieść, ale to by był wypoczynek.
O tym też powiemy, tak, powiemy, proszę Państwa, także policja ma prawo nas wylegitymować nad wodą, jeżeli nie przestrzegamy obowiązującego prawa.
<laughs>
Prawo obowiązuje nas nawet wtedy, kiedy leżymy i smażymy się na plaży, o czym mówił rzecznik policji i również przestrzegał pan Leszek, także nie pijemy na plaży alkoholu.